Nie każda nieruchomość to połączenie pasji i elegancji. Jesteśmy dziś w stadninie koni znajdującej się na terenie województwa małopolskiego.
To spełnione marzenie o życiu w harmonii z naturą, z końmi i ze sobą. 40 hektarów padoków, które oddychają wolnością.
Kryta ujeżdżalnia o powierzchni ponad 800 m2. Dodatkowo dwie zewnętrzne do pokazów i treningów.
36 komfortowych boksów dla koni, które są tu nie tylko zwierzętami, są partnerami, są rodziną. Ten dom to serce miejsca. Na dole siodlarnia i wygodna przestrzeń dla pensjonariuszy, bo tu wszystko jest przemyślane. Na wysokim parterze klimatyczne mieszkanie, aneks kuchenny, łazienka, osobna sypialnia. Idealne miejsce, by zasypiać i budzić się w otoczeniu natury. Widokowy taras, otwarty na wschody i zachody słońca. Zewnętrzne jacuzzi i sauna, bo luksus to nie przepych, to spokój i prywatność. Czujesz, że to miejsce jest dla Ciebie? Napisz lub zadzwoń.